Cześć kochani, to znowu ja, CreeaDave. Nie miałem tutaj zbytnio czasu, żeby szukać odpowiedzi. Czyli szukać yy, miejsca, gdzie tu mam iść. Ale jakoś mam nadzieję, że w tym odcinku damy radę. O, coś tu mi się pokazało chyba, bo mi się wydawało. Bo to tylko wyjście. Nie, cofniemy się do początku jeszcze raz, przejdziemy wszystko. O! Coś odblo... O, to też fart był.
Tu, tu coś leży. Zwój drutu kolczastego.
Dobra. Z moim fartem y, od... znalazłem w ogóle jakieś nowe miejsce. Przez przypadek nacisłem i wszedłem w to.
Może uda się w rękawicach.
O, tu jest, mamy drut.
Mam.
Jakiś pręt znalazłem. Tylko jak teraz stąd wyjść? W ogóle zobaczcie, jak to było zrobione w dół. Fartem stamtąd tak wracaliśmy, cały czas w dół klikałem i poszliśmy tu. No, całkiem, całkiem. Nawet bym się nie domyślił, że jest w dół jakieś przejście.
Cholera, co to jest?
Co jest? No przecież miałem znaleźć...
Muszę się najpierw dowiedzieć, skąd dobiegały te krzyki.
Coś tam krzyczy, niby.
Jest za ciężki. Muszę go jakoś podważyć.
Nie wiem, ludzie, naprawdę teraz to już jestem trochę zdziwiony. Gdzie to było? Tutaj jest przejście.
O nie!
Co się dzieje?
Jeleń! W drucie kolczastym utknął jeleń!
Możesz go uwolnić?
O kurde.
Nie, nie, to niemożliwe.
Jest ciężko ranny?
Chyba stąd tyle krwi.
Upłyną godziny, nim umrze.
Co zrobisz?
Mogę zrobić tylko jedno. Nie, nie dam rady.
Dasz radę.
O nie.
Ojejku. Ej, sorry, że jestem takim y, masochistą, no ale nie ma wyjścia. Tak, to nasz, nasz kolega mówił. Jak widzicie, strasznie utknął. Przez moją głupotę zamiast to wyrzucić. Dajesz, dajesz. O ku... O kurde.
Zrobiłem to.
O ja pierdzielę. Nie, po prostu nie znam tej gry.
Boże, muszę stąd uciekać.
Odinstaluję tę grę.
Tu... Tu ktoś jest.
Kto? Kto tam jest?
O, i koniec wspomnienia. Widziałem tamtego spod trójki, jak on miał Ray, Ryan, ale nieważne. Teraz będę musiał chyba iść do tego spod trójki. Na sto procent, bo tam go widziałem w, pod koniec wspomnienia.
Hmm.
Hmm, hmm. Nie, proszę David, nie wychodź, ale ty jesteś idiota. Ja ci ładnie proszę, ty, idź ty chamie. Teraz mamy iść tak, jedynka, y, wieczór, część pierwsza.
Jestem teraz na zewnątrz.
Hmm.
Jest. Hmm. Będzie działać. Jest!
Właśnie puściłem nagranie. Te wydarzenia miały miejsce w lesie. Ty też tam byłeś, prawda?
Tak.
Przypomnij sobie. Co się działo wcześniej? Gdzie byłeś?
Chyba w piwnicy. Jestem w piwnicy. Przede mną stalowe drzwi. Na górze wszyscy oszaleli. Muszę spróbować sprowadzić pomoc.
O. Hmm.
Słyszę czyjeś pomruki. Dobiegają jakby z rur wodociągowych.
Tu zawsze jak chcieliśmy tu zejść, to on mówi nie, nie zejdę, nie chcę więcej. Nie, a nigdy więcej. Nigdy więcej tu nie schodzę. No otwórz te drzwi, co się zastanawiasz. Tak. Ojej.
Nie drgnie nawet o milimetr.
Ojej, nie masz siły. To nie drgnie. Przywal gaśnicą.
Jest dosyć ciężka. Daleko z nią nie zajdę.
Przywal.
Dobra. Koło nieco się poluzowało, ale muszę jeszcze otworzyć zamek szyfrowy.
A tu jakiś włącznik mamy. O, od razu lepiej, dobra. Tu mamy pełno jakiś
Dobra. Koło nieco się poluzowało, ale muszę jeszcze otworzyć zamek szyfrowy.
zamek szyfrowy. Nic tu nie mam zbytnio żadnych szyfrów.
Spróbujmy pójść na górę.
Nie. Muszę spróbować otworzyć te drzwi.
<laughs> Ciekawe jak... A, tu jest ten zamek szyfrowy niby.
Hmm. Iskrzy. Wygląda na to, że poszła instalacja elektryczna.
Są wytarte przyciski, dlatego próbuję na tych przyciskach. Oho. A, mam chyba w czas. Coś nie łapie. Kurczę, no. Nie wiem, skąd mam znaleźć ten szyfr jakiś czy kod. To niby są naprawdę wytarte te przyciski strasznie. Ale próbuję. To był jeden. Albo zacznijmy w ogóle od początku. Dwa, trzy... Ach. Dwa, trzy, pięć, siedem. Dwa, pięć, trzy, siedem. A, to jest twój jeden. Co ja mówię? Jeden, siedem, pięć, trzy. W ogóle powiem wam, że po, po pracy to ciężko się nagrywa odcinki. Aj, nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, to chyba nie tak. Tu jest popsute. Może wyłączę i teraz będzie ok.
Zamek szyfrowy.
O, teraz jest ok.
Muszę otworzyć te drzwi.
Wiesz, co jest za tymi drzwiami?
Muszę sprowadzić pomoc. Muszę tam wejść. Dobra. Koło nieco się poluzowało, ale muszę jeszcze otworzyć zamek szyfrowy.
Aha. Teraz może stąd muszę wyjść.
Nie.
Pff.
Muszę spróbować otworzyć te drzwi.
Ale jak? Jak? Z szyfru nie masz. Może być miliard sposobów różnych.
Zaraz.
Ale fart.
Chyba sobie przypomniałem.
jeden, pięć, trzy, siedem?
Droga wolna. Otwieram drzwi.
Dokąd prowadzą?
Ale szczęście.
Cholera, nie mogę sobie przypomnieć. Wygląda to jak pokój łącznościowców.
Mów dalej. Co się działo potem? Co robiłeś w tym pokoju?
Nie wiem. Po prostu nie wiem.
Jesteś już blisko prawdy. Mówiłeś, że tam była radiostacja. Mam pewien pomysł. Poczekaj chwilę, muszę coś sprawdzić.